Wyzwanie. Wzrost pobrań aplikacji i sprzedaży w kanale mobilnym. Strategia. Zdefiniowanie grup docelowych, mobilnych freaków i zadaniowców oraz stworzenie oddzielnych stylów komunikacji. W przypadku spontanicznych freaków postawiliśmy na mobilne spoty, gry i rozrywkę, targetowane na zaawansowane urządzenia mobilne. Do zakupów w aplikacji zachęcaliśmy ich w sposób bezpośredni, ponieważ wiedzą, że jest to proste i bezpieczne. Zadaniowcy boją się zakupów mobilnych. Wybraliśmy więc dla nich edukacyjne kreacje Rich Media o długim czasie odwiedzin i małej ilości odsłon na użytkownika, jak konta pocztowe. Dominowały emisje wieczorne wideo na tabletach. I oczywiście kupiliśmy media w allegrowej cenie, a kampania była stale optymalizowana. Rezultaty przerosły oczekiwania. Wysoki CTR i 2 miliony kliknięć to nic. Wzrost aplikacji o 28% i skok w rankingach App Store'ów. A co najważniejsze, zwiększenie ilości transakcji mobilnych o 9,1%. Sprzedaż promowanego produktu wzrosła o 349,6%. Mamy wyzwanie na kolejne kampanie. Dziękujemy i zapraszamy na zakupy mobilne.